Kogo pan najbardziej nie znosił z Pruszkowskich?
Proszę. Słowika.
Naprawdę?
Naprawdę Słowika. A do ni-, ja, nikt, ja z każdym mogę tu siedzieć, mogłem każdego...
Ale ktoś, kto, bo, bo Słowika mało pan znał. Tyle tylko, że wiedział pan, że, że zasadzał się na pana.
No oczywiście, znałem, znałem go. Nie, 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 nieraz go nie widziałem go. Nie mówię, że nim co robiłem, bo żadnego z nim interesu nie robiłem, ale znałem go.
Mhm.
Przychodził do mnie, a to nieraz gdzieś tam jakieś trzysta dolarów starych, to żebym mu wymienił w kantorze, bo tu nie chcą przyjąć, a to takie, no przyjeżdżał do kolegi, który, z którym się kolegował, co wspominałem, to z nim pokazywał mi ułaskawienie od tego, od, co, co prezydent Kwaśniewski go ułaskawił, to ja pierwszy, może pierwszy, może jeden z pierwszych widziałem to.
Ale to nie prezydent Kwaśniewski ułaskawił Andrzeja B. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku, po czterech latach ukrywania się, Słowik znalazł dobre dojście do kancelarii prezydenta Wałęsy. osiemnastego października dziewięćdziesiątego trzeciego roku podpisano akt łaski. W tym czasie Słowik tkwił już na dobre w gangu pruszkowskim. Okradał tiry z alkoholem, ściągał haracze.